Siemanko, siemanko. Piękne mam kurki, nie? Eee, z nowości mam kogutka Lakenfeldera. Poprzedni mi padł, więc e, <laughs> kupiłem kolejnego. Mam nadzieję, że ten da radę. To już trzeci Lakenfelder e, w tym roku. Jak padnie, to już więcej nie będę kupował. Nie będę szedł w tą rasę. Chociaż kurka... O, kurka siedzi w rogu. Ładnie się trzyma. No, więc może i kogutka się uda tym razem uchować. Fajnie by było, bo chciałbym trochę pisklaków od nich. No, ale to i tak dopiero na wiosnę. E, tak zastanawiałem się, co wam powiedzieć. I dzisiaj wam opowiem o właśnie o kurach. Jakiś czas temu mówiłem, że e, wymieniam stado. Jeszcze latem to było, że kury przestały się nieść, bo stare, e, trzeba kupić nowe. No i tak zrobiłem, wszystkich starych się pozbyłem. E, były dwu-, trzyletnie, więc to był już na nie czas. Kupiłem młode kury, teoretycznie z jajem. E, właśnie, teoretycznie z jajem, e, bo kury są już tutaj e, czwarty miesiąc i tych jajek nie ma. E, nie wiem czemu. Wyglądały na dość już ładne kurki, które powinny się nieść. I tak zawsze powtarzam, a jeszcze tydzień, pewnie zaczną się nieść, jeszcze dwa tygodnie. No, jak się nie zaczną nieść do października, daję czas do listopada. E, mamy już grudzień, e, początek grudnia zaraz, a e, jajek jak nie było, tak nie ma. Próbowałem już wszystkiego, co mogę. E, od sprawdzenia, czy nie mają jakichś pasożytów, po odrobaczanie, po, zmia- <clears throat> po zmianę diety. Kupiłem nawet paszę i były na samej paszy. Próbowałem czegokolwiek, żeby je tylko roznieść i nic nie działa. Wiem, że... Znaczy, dzisiaj już wiem, że raczej to nie jest moja wina z tą nieśnością. Nic źle nie robię, bo Na drugim wybiegu są silki. Siedzą w tym samym kurniku. Dostają praktycznie to samo do jedzenia, a u silek jajka są. Wiadomo, showu nie ma, bo to silka. E, cztery kurki, z czego jedna kwoczy, jedna się pierzy, e, ale jajko jest jedno czy dwa e, co drugi dzień. Czego nie mogę powiedzieć o moich nioskach. Nie wiem, czy to tylko u mnie taki problem, czy u innych też. Znaczy, słyszę, że nie, nieśność ogólnie jest słaba w tym roku. Jak tak rozmawiam z, ze znajomymi. No ale u mnie jest jakaś porażka. I zastanawiam się, co robić. Czy wybijać te kury, czy jeszcze poczekać, da, dać im szansę. Co zmienić, jak to zmienić, żeby się poprawiło. Co wy byście zrobili w tym temacie? Trzymać kury, czy się ich pozbywać? Była opcja jeszcze, że może za dużo kogutów. Pozbyłem się wszystkich kogutów. Potem był jeden kogut. No teraz już są dwa koguty tutaj. Jajków jak... No jedno jajko jest teraz. Od tygodnia chyba się jedno jajko pokazuje. No ale ten efekt mnie nie zadowala. Tym bardziej, że nie mogę upatrzyć, od której kury to jedno jajo. No i nie wiem, co robić. W kurniku wysprzątane, zdezynfekowane. Żadnych pasożytów nie mają. Wszystkie witaminy, kapusta kiszona, warzywa, kartofle. A jajek po prostu nie ma. Czekam jeszcze <clears throat> do końca roku. Daję im szansę. Jak zaczną się nieść, będzie super. Jak nie, trzeba będzie działać po kolei. Sprawdzać, co tam im w bebechach siedzi, że tych jajek nie ma. Chyba że kury już są tak zmodyfikowane, że po prostu przestały się nieść i tych jajek już z tych kur nie będzie. Dajcie znać, co myślicie o całej sytuacji. Ewentualnie jakieś porady, co zrobić, żeby tą nieśność poprawić. Dzisiaj tylko tyle. Trzymajcie się. Na razie, hej.